Witam wszystkich serdecznie w pierwszym odcinku Let's Play Talisman Online. Na początku wybierzemy serwer i stworzymy nową postać. Mamy do wyboru 5 klas postaci. Pierwszą z nich jest Monk. Posiada życie, jak i staminę. Może bić z pałki, którą tu obecnie widzicie, a także z łopaty takiej. Następną postacią jest Fairy. Jest to wróżka, która potrafi leczyć. Posiada manę, jak i życie. Może bić z pereł albo z takich księżyców. Następną postacią jest Tamer, łucznik. Posiada życie, jak i manę. Może bić z łuku albo z kuszy. Następną postacią jest Assassin, taki zabójca. Potrafi bić z siekier, jak i ze sztyletów. Ostatnią klasą postaci jest Wizard, czyli czarodziej. Tu akurat jest w dwóch płciach. Posiada manę, jak i życie. No to wybieramy. Ja wybieram, preferuję sobie łucznika. Mamy do wyboru 8 rodzajów włosów, jak i 8 rodzajów twarzy. <clears throat> Piszemy swoje imię, nick, Skowronek, bo czemu nie?
No i wchodzimy do gry. Znajdujemy się w mieście początkowym. Do Azji, to wyskakuje. Można od razu się dowiedzieć coś o grze, jak się poruszać, jak rozmawiać z NPC i różne inne rzeczy. No, to okienko odnośnie skilli. Tu sobie uporządkuję. To mi potrzebne. Tak. No to bierzemy misję. Tu od razu piszę nad imieniem NPC, że prawym przyciskiem myszki klikamy na niego i akceptujemy pierwszą misję. Tak. I od razu tu pokazuje się nam listę misji, jakie mamy. Można kliknąć na niej i od razu zaprowadzi nas na miejsce. Przechodzimy przez łoną tęczę. Tam widzimy duszki. Takie duszki Buddy. Jak widzimy, mamy zabić Little Wild Boar. Chwilowe cięcie było. W początku przelecimy interfejs. Tu mamy system. Tu sobie zaznaczę, żeby pokazywało mi level, imiona petów, i pokazywało życie. Akurat jest. Tutaj mamy pasek skilli. Można również, tu są trzy pasy. Można rozwijać je i wkładać inne jeszcze skille. Tutaj mamy atrybuty. Jaką mamy siłę. Intelligence. Nasz dex oraz życie. Tu mamy defa, blok. Nasz krytyk. Obecnie to 2%.
Można posiadać również duszę. No, o tym później. Jak widać, potrzeba 10 level, żeby zajrzeć do tej zakładki. Nasza reputacja. No i akt. Takie tam. Można usiąść, normal attack. To służy do wkładania dwóch itemów, takich pili na defa i życie. I wtedy to automatycznie będzie nam używało je. Koncentracja, jak widać, od 30 levela można się koncentrować. Gem inlay. O tym później będzie, jak i o tym też. No to co? Tu mamy skille. Na początku mamy dwa skille. No, każda postać na początku dostaje dwa skille. No. Tu living, tu można zbierać rośliny i kamienie różne, albo robić Magic Stone. O tym później też. Tu mamy nasz plecak. Możemy również mieć więcej miejsca. Wystarczy wykupić item z shopu, item shopu. Tutaj dokładnie o ten chodzi. Albo po prostu kupić na aukcji. W grze oczywiście. Tu mamy nasze quest, dostępne questy. Tak. Tu możemy mieć przyjaciół. Różne takie tam. Nasza gildia. No tutaj jest system. No to jak bijemy pierwsze moby. O co chodzi w tej grze? No jak w każdej MMORPG to trzeba expić, wbijać level. O. Expić, wbijać level i różne tam. Zapoznawać grę po prostu. Dobrze.
Widzicie, rośliny nie mogę zbierać. Muszę się najpierw nauczyć tych skilli. Od NPC. Mamy zebrać jakieś mięsko od dzików. No to. No tu mamy nasz czat. Normal. Czyli tutaj wokół. World to jest takie aukcja, tak można powiedzieć. Sprzedawają itemy, szukają ludzi do jakichś jaskiń. Albo tam inne rzeczy wypisują. Team to team, drużynowy, czat, guild, gildijny. No oczywiście trzeba mieć gildię najpierw. No i friend. Można pisać z przyjaciółmi. Tylko trzeba ich najpierw posiadać. No. Mana, mana, mana. Nie mam many. Potki takie. Nie wbiję mana potion. Questy mam zrobione. Ale wbiję sobie level. No jest. Oddajemy questa. Idziemy oddać questa. Można tu nacisnąć i doprowadzi nas do tego NPC. Ale ja już trochę gram w tą grę, więc wiem, jak dojść. No tutaj trzymajemy jajko. I tak tutaj. Następna misja. To jest tak. Wbiliśmy trzeci poziom. Mogłem jak na drugim też. Ulepszamy naszą broń, klikając Enhance Talisman. I po prostu start. Czekamy, aż się naładuje. Wtedy nasza broń będzie lepiej biła. Mocniej. Mocniej biła.
No, jest drugi level. Zaraz będzie trzeci. Tu wyświetlają się komunikaty o na przykład o tym ulepszaniu. Jak to robić. A tu, że jak usiądziemy, to szybciej będzie nam się regenerowało. To o skillach. Następny skill, a to zaraz. To już chyba jest. No. Następny skill mamy na 7, później 15 i 25 levelu. No to idziemy zabić małpy teraz. No, coś wyskakuje. No. Są też cztery rodzaje kolorów broni. Tu mam akurat białą, jest także zielona, niebieska, jak i złota. Oczywiście zielona broń jest mocniejsza od białej, niebieska mocniejsza od zielonej i tej białej, a złota jest najmocniejsza, najmocniej bije. 12 trzeba ich zabić. Można też klikać na potworki. No ja automatycznie tutaj naciskam tabulatorem, żeby mi wskazywało następnego potwora.
No, jeszcze 4. O, Green UD. O, many nie mam. No, tylko jeden do zabicia mi został. No to szybko. O, krytyk wyszedł. Idziemy oddać questa. Tu ładnie się poruszy. W górę, tu. W górę i w dół. Oddam questa i to byłby koniec tego odcinka. Otrzymaliśmy cuf. Można założyć prawym przyciskiem myszki. Wystarczyło kliknąć. No. No to byłby koniec na dziś. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Do zobaczenia.